Witam Was, Andrzej Żuromski, założyciel akcji Stop Pomowieniom i współzałożyciel ruchu Stowarzyszenia Niepokonani. Jesteśmy dzisiaj w Sądzie Najwyższym w Warszawie. W tamtym tygodniu, w czwartek, Krzysiu Stańko był na mojej sprawie w Kielcach. Przyjechał specjalnie dzisiaj, ja jestem na jego sprawie w Sądzie Najwyższym. Krzysiek walczy od iluś lat i wygrał już uniewinnienie w swojej sprawie, ale prokurator oczywiście się odwołał do Sądu Najwyższego i właśnie dzisiaj odbędzie się sprawa. Mam nadzieję, że po niej Krzysiek zostanie całkowicie uniewinniony. Sąd Najwyższy w Warszawie utrzyma w mocy wyroki sądów wcześniejszych i cała przygoda Krzyśka się, że tak powiem, zła przygoda się zakończy pozytywnie wreszcie, czego mu życzę. Po wyjściu z sali proszę Krzyśka o krótki komentarz i specjalnie dla akcji, dla Niepokonanych nakręcimy to wideo. Dzięki.
No witamy wszystkich na mojej sprawie. Jest to ostatnia sprawa. Mam nadzieję, że ostatnia sprawa w sądzie apelacyjnym, znaczy w Sądzie Najwyższym, złożona przez pana prokuratora. Jestem jak na razie w dobrej myśli.
Spotkaliśmy się tutaj, mam nadzieję, właśnie też jak pan Krzysztof powiedział, po raz ostatni. Nie jest to nasza sprawa w tym sensie, że nie my składaliśmy ten środek zaskarżenia, tylko prokurator. Pomimo konieczności pojawienia się tutaj, mamy naprawdę tutaj bardzo płonne nadzieje i mamy nadzieję, że sprawa się rzeczywiście zakończy i pan Krzysztof będzie ostatecznie i definitywnie, niezaprzeczalnie już uniewinniony od stawianych mu zarzutów i będzie mógł z czystym spokojem dalej sobie żyć i prowadzić działalność, którą prowadzi.
Prokurator oskarżył Krzysztofa Stańko o 5 przestępstw, a to z artykułu 53 ust. 2 ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, dalej o czyn z artykułu 258 paragraf 1 kodeksu karnego, o czyn z artykułu 291 paragraf 1 kodeksu karnego, o czyn z artykułu 271 paragraf 1 kodeksu karnego oraz o czyn kolejny z artykułu również 271 paragraf 1 kodeksu karnego, ale w związku z artykułem 12 kodeksu karnego. Zbędne jest przytaczanie wszystkich zarzutów szczegółowo. Prokurator apelacyjny w Katowicach podniósł zarzuty następujące. Po pierwsze, błąd w ustaleniach faktycznych przyjętych za podstawę orzeczenia o winie oskarżonego, polegający na wyrażeniu poglądu, iż dowody ujawnione na rozprawie nie są wystarczające do uznania Krzysztofa Stańko za winnego popełnienia zarzuconych mu czynów. W apelacji dość obszernie motywował skarżący, dlaczego wyrok uważa za wadliwy <clears throat> w zakresie a podniesione zarzuty za zasadne.
W instancji odwoławczej sprawę rozpoznał Sąd Apelacyjny we Wrocławiu. Wydał wyrok 9 maja 2012 roku. Autor kasacji wnosi o uchylenie wyroku Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu i poprzedzającego go wyroku Sądu Okręgowego w Opolu w zakresie określonym zarzutami kasacji i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania Sądowi Rejonowemu w Opolu. Obszerne uzasadnienie kasacji przedstawia racje, które zdaniem skarżącego skłoniły go do wywiedzenia tego nadzwyczajnego środka zaskarżenia.
Nie popieram pierwszych dwóch zarzutów kasacji, które odnoszą się do czynu z artykułu 62 paragraf 2 KKS, albowiem zarzuty zostały sformułowane przez prokuratora jako zwykłą stronę postępowania wbrew ograniczeniom podmiotowo-przedmiotowym zawartym w artykule 523 paragraf 3 Kodeksu Postępowania Karnego. W sytuacji, kiedy umorzenie postępowania przed sądem odwoławczym przez sąd odwoławczy nastąpiło na podstawie artykułu 17 paragraf 1 punkt 6 Kodeksu Postępowania Karnego, kasację na niekorzyść oskarżonego mógłby wnieść jedynie podmiot kwalifikowany określony w artykule 521 Kodeksu Postępowania Karnego, a tak się nie stało. W związku z tym zarzuty dwa pierwsze dotyczące tego czynu nie mogą być poddane merytorycznej ocenie sądu kasacyjnego. Popieram trzeci zarzut kasacji, który dotyczy rozpoznania apelacji prokuratora, który kwestionował ocenę faktów dotyczących czynu zarzucanego oskarżonemu i zakwalifikowanemu jako umyślne paserstwo. Prokurator twierdzi, że sąd odwoławczy, sąd apelacyjny we Wrocławiu dokonał pobieżnej, nierzetelnej kontroli odwoławczej zaskarżonego wyroku w tym zakresie i w moim przekonaniu prokurator ma rację. Wywody sądu odwoławczego w tej części są bardzo ascetyczne, zajmują niewiele miejsca. Trzeba w sferze ogólnej, mając w pamięci szczegóły zawarte w apelacji prokuratora i w kasacji, poczynić taką uwagę, że Sąd Okręgowy w Opolu popełnił ten sam błąd, który popełnił prokurator, kierując akt oskarżenia przeciwko oskarżonemu Krzysztofowi Stańce.
W części dotyczącej, którą prokurator popiera złożoną kasację, No, stanowisko obrony jest oczywiście zdecydowanie odmienne. Obrona wnosi o oddalenie kasacji w tej części jako oczywiście bezzasadnej z kilku powodów. Pierwszy powód, chyba podstawowy, szczerze mówiąc, też również procesowy. Mianowicie zarzuty, które zostały podniesione przez skarżącego prokuratora, pomimo tego, że zostały nazwane jako rażące, w mojej ocenie rażącego charakteru w żaden sposób nie można im przypisać. Opis zarzutów wskazanych w punkcie trzecim kasacji i częściowo później uzasadnienie znajdujące się w tymże piśmie wskazują de facto na to, że prokurator prowadzi de facto polemikę z wyrokami pierwszej i drugiej instancji w tym zakresie, odmiennie oceniając wnioski wyciągnięte przez te sądy. Tym samym w mojej ocenie zarzuty wskazane, przytoczone 5 przepisów w tym punkcie trzecim kasacji, no absolutnie nie można nazwać jako rażące. Tym samym jeśli chodzi o sposób ich sformułowania i zakres przedmiotowy, no nie mogą w mojej ocenie stanowić zarzutów kasacyjnych. Tym samym, Wysoki Sądzie, to co powiedziałem na wstępie, zarzuty sformułowane przez prokuratora w kasacji de facto zmierzają do oceny, do zmuszenia dokonania przez Sąd Najwyższy ponownej oceny zebranego materiału dowodowego, co w istocie jest niedopuszczalne, jeśli chodzi o postępowanie kasacyjne. Żaden z tych zarzutów, który został przytoczony, w mojej ocenie nie nosi przymiotu tego, aby było to naruszenie uznane za rażące. I co chyba najistotniejsze, nawet gdyby doszło do chyba uchylenia tego wyroku w tej części, nie ma możliwości przeprowadzenia postępowania dowodowego w taki sposób, aby cokolwiek więcej ustalić. Te rozbieżności, które się pojawiają, zostały wyjaśniane po kolei, zwłaszcza przez Sąd Okręgowy w Opolu. Nie ma środków dowodowych na to, aby jakąś inną wersję wykreować. Prokurator w toku postępowania mógł przecież składać jeszcze inne wnioski dowodowe, mógł próbować podejmować jakieś inne czynności, no de facto nie robił tego. Oparł swój akt oskarżenia i później go bronił wyłącznie na podstawie zeznań świadka koronnego i kilku przytoczonych później przeze mnie dokumentów.
Tym samym to stanowisko i to miejsce, w którym się w tym momencie na dzień dzisiejszy znajdujemy, czyli próba uchylenia tego wyroku do ponownego rozpoznania, w końcowym efekcie w mojej ocenie skazana jest na niepowodzenie. Reasumując, Wysoki Sądzie, ja wnoszę w pierwszej części złożonej kasacji o pozostawienie jej bez rozpoznania z uwagi na prawną niedopuszczalność, jeśli chodzi o punkty 1 i 2, natomiast w punkcie trzecim wnoszę o oddalenie jako oczywiście bezzasadnej i orzeczenie o kosztach postępowania, w tym o kosztach zastępstwa adwokackiego według norm przepisanych. Dziękuję.
Dziękuję. Sąd uda się na naradę. <clears throat> Po naradzie ogłosi orzeczenie. No ja sądzę, że nie wcześniej niż w ciągu 20 minut. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia 28 lutego 2013 roku Sąd Najwyższy w składzie tu obecnym w sprawie Krzysztofa Stańki oskarżonego o czyn z artykułu 251 paragraf 1 Kodeksu Karnego i inne <clears throat> po rozpoznaniu w Izbie Karnej na rozprawie w dniu 28 lutego 2013 roku kasacji wniesionej przez prokuratora od wyroku Sądu Apelacyjnego we Wrocławiu z dnia 9 maja 2012 roku sygnatura 2 AKA 114/12 zmieniającego wyrok Sądu Okręgowego w Opolu z dnia 23 stycznia 2012 roku sygnatura akt 3K 4/10 po pierwsze uchyla zaskarżony wyrok oraz poprzedzający go wyrok Sądu Okręgowego w Opolu w zakresie dotyczącym zarzutu z punktu trzeciego aktu oskarżenia i w tej części sprawę przekazuje do ponownego rozpoznania Sądowi Rejonowemu w Opolu. Po drugie, na podstawie artykułu 430 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem 518 Kodeksu Postępowania Karnego w pozostałym zakresie kasację pozostawia bez rozpoznania. Po trzecie, kosztami sądowymi postępowania kasacyjnego obciąża Skarb Państwa. Proszę usiąść. I w tej sprawie to wszystko.
Jest godzina 12:10, sprawa się zakończyła. Może pan mecenas i Krzysio skomentują wyrok Sądu Najwyższego w Warszawie.